No, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami już prosto z siodła. <laughs> Proszę bardzo. No, jest zimno. Powiem Wam, że jest zimniutko. No, dzisiaj było jakieś 15 stopni może. Myślę, że jak na połowę praktycznie października to jest całkiem nieźle. Proszę, drogie panie, trzeba przepuścić oczywiście. A my jedziemy sobie, słuchajcie, nad jeziorko. Jedziemy sobie nad jezioro Gałęźne w Kościerzynie. Tak, nad Gałęźnym na pewno jeszcze nie byliśmy. Co my tu mamy za bieg? Jedyneczka, luzik, dwójeczka. Dobra jest, może być. No więc tak, zobaczymy, co tam się zmieniło nad jeziorkiem. Dawno tam nie byłam. To znaczy, no w tym roku byłam tam na pewno, ale jakoś na początku zupełnie sezonu. Dojazd jest jaki jest. <laughs> Tutaj są płyty, ale wiem, że tam samą drogę już do jeziorka no troszeczkę poszerzyli. Wiem, że jest parking nowy. No zresztą zobaczymy na miejscu. Ja nad tym jeziorkiem, no pamiętam, spędziłam też sporą część dzieciństwa. Jako nastolatka chodziłam pieszo, no jest to sporo kilometrów ode mnie tam z domu, gdzie mieszkałam. Ale pamiętam, że wtedy jeszcze można było dojechać tutaj dosyć blisko, niedaleko jest szkoła i tam był przystanek autobusowy i można było na ten przystanek autobusowy właśnie dojechać autobusem. On wtedy kosztował, pamiętam, chyba 30 groszy ten autobus. <laughs> Ten bilet na autobus. Potem chyba 60 groszy, kurczę, już nie pamiętam, ale takie to były ceny. Potem wszystko oczywiście poszło w górę, ale no my od paru ładnych lat w Kościerzynie tutaj miejski autobusik mamy, słuchajcie, darmowy, całkowicie. Także w Kościerzynie nic, tylko jeździć autobusami. No, a tutaj, słuchajcie, mamy tą słynną przebudowę całej linii kolejowej w Kościerzynie, która przez Kościerzynie będzie leciała. No i ponoć na jakieś 3 lata tutaj jesteśmy uziemieni, jeżeli chodzi o PKP. No i jest włączona dodatkowa linia PKS. No ja nie korzystam, więc dla mnie to tam nie jest żadne utrudnienie, ale słyszałam, że no kościerzacy narzekają, jeżeli chodzi o dojazdy. Nie wiem, jak jest teraz, ale tak było na początku. No wiadomo, nikt nie lubi zmian. Także tak to wygląda tutaj <laughs> z góry. Ja stoję tu na takim wiadukcie. Dobra, to co? Jedziemy dalej.
Ulica Słoneczna. O, proszę, jaka piękna droga jest zrobiona. Tego tu nie było. To była taka wąska, wąska droga, która pomieściła tylko jeden samochód i po bokach była skarpa, także trzeba było troszeczkę cofnąć, jak ktoś chciał wjechać albo wyjechać. No, tak to wyglądało. O, proszę, parking jest zrobiony. Tutaj był parking taki piaskowy i zawsze było pełno, pełno kurzu. O, idealnie. Hej! <laughs> No dobra, niunia zaparkowana. Pięknie wygląda, proszę bardzo. A my idziemy na spacerek mały, co? No jezioro jest gałęźne. Zawsze się mówiło, że idziemy nad Gałkę. Także powiem wam, że nazwa jest trafiona w 100%. O proszę, weszłam sobie na tarasik. No, ta nazwa jest ekstra. <laughs> Naprawdę, tutaj u góry, słuchajcie, z tego co pamiętam, jest restauracja, także w ogóle ekstra. Także tutaj są jakieś sprzęty, słuchajcie, ratowników. O, proszę bardzo. Tutaj jest ratownik, wypożyczalnia sprzętu wodnego. A tutaj mamy szatnie i toalety, damska, męska oddzielnie. W końcu nie trzeba robić w krzaki. <laughs> No i tak to wygląda. Budyneczek prezentuje się całkiem, całkiem nieźle. O, tutaj widzę jeszcze są przebieralnie. Tak? Dobrze mówię? No dobrze mówię. Proszę, miejsce na rowery. Można zaparkować, przypiąć. Tutaj pewnie na hulajnogi. Są ławeczki nowe. I to całkiem sporo. I jest nawieziony piaseczek taki plażowy. <laughs> A tam, słuchajcie, w ogóle w miejscu tak mniej więcej w miejscu właśnie tego budynku i tego parkingu, który tam jest zrobiony, była no taka scena i tutaj odbywały się różne imprezy. No ja myślę, że te imprezy się jeszcze będą tutaj odbywać. No nie wiem, mam nadzieję. Pamiętam, że chyba zakończenie lata to się kiedyś odbywało. I pamiętam, że byłam tutaj kiedyś na koncercie takiego zespołu Just Five. <laughs> Nie wiem, czy znacie, nie wiem, czy pamiętacie, ale tak, Just Five występowało tutaj nad Gałką w Kościerzynie kupę, kupę lat temu. Tak. Tu jest cały sprzęt, zobaczcie, dla dzieciaków. Jest miejsce do tego, żeby sobie pograć w szachy albo w warcaby. Tutaj jest Chińczyk.
Aha, tutaj piszą o dofinansowaniu przez ministra sportu i turystyki. No dobrze, bardzo fajnie. Cieszymy się, dziękujemy. <laughs> Tutaj jakiś jest sprzęt sportowy. O, a widzę, że coś tu, a coś widzę, że tutaj z tych staroci się ostało. Słuchajcie, o, tutaj też jest worek przypięty. No świetnie po prostu. Zobaczcie. No i to jest zabytek tak naprawdę. <laughs> Jest zabytek, ale widzę, że świetnie się trzyma. No mam nadzieję, że to miejsce tutaj zostanie chociaż. Chociaż to zachowali. Także super ogólnie. Ogólnie super. Ja uwielbiam takie klimaty. Od razu lepiej się czuję, słuchajcie. Ja tutaj mam bliziutko z domu. No nie wiem ile, 3 kilometry może. No wystarczy podjechać, zrobić sobie mały spacerek. I zaś głowa odpoczywa. No dno tutaj jest świetne, słuchajcie. Woda jest czyściutka ogólnie. Zobaczcie, jak tutaj widać dno. Także zapraszamy do Kościerzyny nad jezioro Gałęźne. <laughs> Tutaj zawsze od rana do godziny chyba 18, z tego co pamiętam, stacjonuje ratownik. Są też bojki. No jest to dobrze zorganizowane moim zdaniem. A zimą, słuchajcie, no pewnie już na jesień i zimą można tutaj morsować. <laughs> Także też można skorzystać. Ja się, słuchajcie, do morsowania tak naprawdę zabieram od kilku lat. Próbuję. Próbuję się do tego zebrać. Raz już nawet prawie wyjeżdżałam. No ale nie, nigdy się nie skusiłam do końca na to. Może w tym roku zobaczymy. Wiem, że tutaj właśnie z tej drabinki można wystartować. Tu jest wykute przeważnie. Albo z brzegu. No, jak tu ślicznie. O, jak słodko. <laughs> Aż mi się w głowie zakręciło. Humorek dopisuje, a jakże. Od razu, kurczę, lepiej się czuję. Nie kaszlę, nie pluję. Wiem, że rymuję. <laughs> Czy mi się uda coś tu ustawić? Z tej strony? <laughs> Jest i ona. Piękna pani.
Kurczę, ale powiem wam, że jest zimno, zimno, zimniutko. Także ja się już zbieram powoli. Ja, słuchajcie, ogólnie byłam na ekstra wyjeździe w Chorwacji. No, był to wyjazd służbowy, bo byłam w pracy, ale słuchajcie, no poza pracą, no trafiły mi się takie widoki, takie miejsca, że ja jestem po prostu zachwycona. Był to mój pierwszy w ogóle w życiu wyjazd za granicę w takie cieplejsze miejsce. Ja na wakacjach nie byłam nigdy w życiu. Także teraz udało się to połączyć, można powiedzieć. Przyjemne z pożytecznym. Jestem w trakcie składania vloga z tego wyjazdu. Ja, słuchajcie, płaczę ze śmiechu. Także <laughs> no, trzeba się uzbroić w cierpliwość. Ja sama już się nie mogę doczekać, kiedy uda mi się go złożyć w całości. No i pośmiejemy się razem. Tak sobie myślę, że ja tu dzisiaj odstawiłam niezłą reklamę, co? <laughs> Ale co? Trzeba promować swoje miasto. Jest ładnie, sami widzicie, także zapraszamy. Zapraszamy. I co my teraz chcemy tutaj? Luz. Pięknie. No, maleńka, mruczysz jak trzeba. <laughs> Mała rzecz, a cieszy. No nie taka mała, 220 kilo. Chciałam powiedzieć żywej wagi. <laughs> No dobra. Można dosiąść rumaka. <laughs> I lecimy. O, mam nadzieję, że ten wiadukt też kiedyś wyremontują. <laughs> No, mi tam w sumie nie przeszkadza, ale dziura na dziurze. No już kolorki jesienne, słuchajcie. No właśnie. Pięknie to wygląda. Pięknie, pięknie. Kurczę, słuchajcie, ja normalnie zmarzłam. O, jedzie ktoś tu. <laughs> Ja mu nie podniosłam ręki, bo trzymam tu wszystko, no nie wiem, kto to był. Ale siema, no, LWG, jak to się mówi.
Ale przepraszam, czy on nie miał rękawiczek, czy mi się tylko wydawało? No przecież to jest mróz nieziemski. O. I jak ja to uwielbiam, po prostu szok. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja się z wami już żegnam. Jadę zaparkować moją niunię. Także czekajcie teraz na vlogaski, słuchajcie, z mojego wyjazdu. No, pośmiejemy się razem na pewno. No i co, do zobaczenia następnym razem, cześć! A tu mamy informację na temat dofinansowania tego zagospodarowania Jeziora Gałęźnego w Kościerzynie. <laughs> Polski Ład, tak? No dobrze, no. Dziękujemy. No, dziękujemy. Dziękujemy, no, samym sobie, nam wszystkim. <laughs> Tak naprawdę.